Dzień dobry, witam na kanale Moto&Camp. Zapraszam Was na wyjazd w Karkonosze, a dokładnie na camping Wiśniowa Polana. Zapraszam do oglądania. Cześć, witam z drogi. Stoimy, czy stoję w tym barze, co zawsze zatrzymuję się, jak jadę w Karkonosze. Przed Bolesławcem, parę kilometrów, to taką kawkę parzoną. Naprawdę siekierę. Zawsze zamawiam i fajnie się już jedzie wtedy w góry. Dzisiaj jadę sam. Jakoś tak wyszło, że inni nie mogli jechać. Mieli jakieś ważniejsze sprawy. No co, pogoda na razie jest ok. Około 20 stopni, ale trochę martwi mnie temperatura nad ranem. Mogą być przymrozki, to może być problem. Zobaczymy. Ale nie ma co wyprzedzać faktów, zobaczymy, jak to będzie jutro rano.
Właśnie wjechałem na kemping. Pierwsze wrażenie jest fajne. Czyściutko. No wiadomo, nie ma za dużo tutaj namiotów, ani kamperów, ani przyczep. Koniec sezonu już dawno. Ale tak, zapłaciłem tylko 20 zł za nocleg. Także super miejscóweczka. Jeżeli chodzi o pieniążki, to co? Myślę, że czas się rozbijać. Wszystko już tak z grubsza powyciągałem z motocykla. Stawiam kamerę na statywie i trzeba czynić swoje powinności. No dobra, to już jestem rozbity. Mój obóz wygląda następująco. Kask, wszystko mam w środku. Ciuszki, tu trochę jedzonka na te 2 dni. W sumie na tą dobę, bo tylko tutaj dobę będę. No, stolik, wszystko porozkładane. A tu mam taki widok. Tu jest obok rzeczka zaraz. To wam pokażę. Nie wiem, może mnie to wkurzać w nocy. Tak się teraz zastanawiam, czy to nie będzie za bardzo szumiało. Może nie będzie. Ale ładnie. No i droga. Tam w prawo jest do Jeleniej Góry, w lewo jest do Karpacza. I tak sobie tutaj będę biwakował jeden dzień. Fajna, fajna miejscóweczka, podoba mi się. Dobra. No, pierwsze takie obejście po kempingu już zaliczyłem. No, czas na kolacyjkę. Dzisiaj na kolacyjkę będą podliszki, klopsiki w sosie pomidorowym. Zaraz je tylko podgrzeję. Z chlebem je zjem. Zapiję piwem. Dzisiaj mam dwa rodzaje piwa, także, znaczy dwa piwa. Także akurat na wieczór wystarczy. A fajnie. Bardzo mi się tu podoba. Dobre wrażenie ten kemping robi już od samego wjazdu. Fajnie. Tak schludnie jest to ładnie, estetycznie wszystko, chodniczki porobione, tak jak lubię właśnie, płociki z jakiegoś kamienia, fajnie, fajnie. W toaletach już byłem, też jest w porządku, także no to co, czas się zabierać za kolacyjkę, bo głodny już jestem. Ale powiem wam, że Bardzo dobre. Polecam. Pulpety z Pudliszki. Z firmy Pudliszki. Rewelacja. Jest już godzina 21. Posiedziałem trochę na dworze, ale zrobiło się tak chłodno, że postanowiłem wskoczyć do namiotu śpiwory. Dzisiaj nocka zapowiada się nie aż taka zimna. Myślę, że nie będzie przymrozku, także, ale czapkę mam, gdyby co, dwa śpiwory. To co, do zobaczenia jutro rano. Mam nadzieję, że nie będę musiał się przebijać z powłoki lodowej na namiocie. <laughs> Na razie. Dzień dobry, jest niedziela rano. Drugi dzień mojego pobytu na kempingu Wiśniowa Polana koło Karpacza. Prognozy pogody pokazywały temperaturę na dzisiaj, na rano około 10 stopni, a okazało się, że było 3-4 stopnie. Życie. Ale nie było tak źle. Mój ten cieplejszy śpiwór ma temperaturę komfortu koło 0 stopni, także drugim się przykryłem i jest fajnie. No to co, trzeba wstawać. Idę zaraz do toalety się ogarnąć trochę, potem robię śniadanko a później zobaczymy. Na razie. Jestem po porannej toalecie. Pogoda super, bezchmurne niebo, ładnie. Nie nagrywałem na razie tam z toalet, bo po prostu byli ludzie i jakoś tak dziwnie. Ale fajnie. Robi się coraz cieplej, słoneczko wyszło i to jest fajne. Pięknie, pięknie, pięknie. Dzisiaj na śniadanko jakoś tak wynalazłem przypadkowo w Biedronce taką fasolkę po bretońsku w sosie barbecue. A do tego jakąś kiełbaskę wkroję, kanapeczkę i będzie super. Proszę, odszedłem tylko na chwileczkę od garka i już w garku znalazła się W instrukcji przygotowania tego dania, tej fasolki, było napisane, że nie można tego przegotować. Ale widać, na tej kuchence chyba się tego nie da zrobić, bo dosłownie kładę ją na palniku i za chwilę wszystko się tutaj gotuje. Trzeba cały czas chyba mieszać. Myślę, że danie będzie nadal zjadliwe, jeżeli się zagotuje. Kemping znajduje się w miejscowości Miłków, tuż obok trasy Jelenia Góra-Karpacz. Ośrodek wraz z całą infrastrukturą zajmuje powierzchnię 1,5 hektara. W bezpośrednim sąsiedztwie przepływa górski potok Łomnica. Kemping posiada 80 miejsc dla kamperów i namiotów z możliwością podłączenia do prądu. Toalety i prysznice przystosowane są dla osób niepełnosprawnych. Na kempingu jest kuchnia turystyczna oraz restauracja, która czynna jest od godziny 9 do 21. Dodatkowym atutem ośrodka jest odkryty, strzeżony basen kąpielowy o wymiarach olimpijskich 50 na 50 metrów, pełnowymiarowe boisko do piłki nożnej, plac zabaw dla dzieci, grill i miejsce na ognisko. Mój pobyt na kempingu powoli się kończy. Parę słów podsumowania. Kemping świetnie położony, z pięknym widokiem na Karkonosze, tutaj na pasmo Śnieżki, z ogromnym basenem oczywiście czynnym w sezonie i tutaj to jest mega plus, naprawdę można sobie tutaj fajnie wypocząć. Fajne, zacienione parcele, częściowo jak ktoś lubi, to są na słońcu, co częściowo są tutaj pod drzewami. Pięknie zadbany ośrodek z liczną ilością wiat, fajne toalety, czyściutkie prysznice, miejsce do mycia naczyń. Naprawdę kemping, który można polecić. Może malutkim minusem w dzień jest bliskość ruchliwej drogi między Jelenią Górą a Karpaczem i ona może powodować pewien dyskomfort, ale tak naprawdę poza tym małym minusem to tutaj jest świetnie, po prostu jest świetnie i bardzo go polecam, ten kemping.
No cóż, powoli się będę z wami żegnał. Została mi najgorsza część z pobytu na kempingu, czyli pakowanie się. No ale cóż, jakoś trzeba sobie to tutaj poradzić z tym i do zobaczenia na następnym kempingu. Mam nadzieję, że jeszcze w tym sezonie, że jeszcze pogoda dopisze i że będzie można pojechać. Wieczorem dostałem tam informację od Kamila, że szuka na Allegro jakichś fajnych farelek, takich typowo turystycznych, które będzie można używać w namiocie, także jest szansa, że jeszcze w październiku się wybierzemy, bo w przyszłym tygodniu mnie nie będzie i Moniki jedziemy na zlot Tigerów w Bieszczady. Za 2 tygodnie syn ma 18, to też imprezka będzie, także dopiero następny wyjazd za 3 tygodnie. W takim razie do zobaczenia. No ja już jestem spakowany, motocykl wygląda tak spakowany cały. Zostało mi tylko odpalić motocykl i w drogę, także na razie.